Ja mam wziąć ten mikrofon?
Ja bym chciała zadać Ci pytanie najpierw może.
Aha, dobra. Tu powiedzieliśmy właścicielom prosto w twarz, że nie chcemy już dla nich pracować.
Jaką jestem szczęściarą, że mam takiego barmana w domu.
No.
Bo znowu nas hejtują, że nie mówimy po polsku.
Dobra, to się wytnie.
Cześć, cześć. Witam Was serdecznie. Klaudia Stawiarska z kanału Love Explore i jest dzisiaj ze mną mój gość specjalny. Porozmawiamy sobie na temat pracy na etacie na Teneryfie. To jest temat, który już dawno mieliśmy poruszyć, ponieważ często nas pytacie o kwestię pracy na etacie. I jakoś nie było nam po drodze, żeby nagrać ten wywiad wcześniej. I stwierdziliśmy tak na spontanie, że dzisiaj u nas na tarasie zrobimy sobie taki właśnie wywiadzik. A najlepszą osobą, jaką znam, która najdłużej pracowała na etacie na Teneryfie, to jest właśnie Kuba. Dlatego zaprosiłam go dzisiaj <laughs> na nasz kanał, żeby wypowiedział się w tym temacie. Także cześć, Kuba!
Cześć Klaudia, cześć wszystkim. Kuba z tej strony, Love Explore.
Jakby ktoś jeszcze nie znał Kuby. Może na sam początek, Kuba, powiedz nam, jak długo pracowałeś na etacie tutaj na Teneryfie i na jakim etacie pracowałeś? Jakie jest twoje doświadczenie? Tak pokrótce.
Myślę, że z jakieś może 3-4 lata tego było pracy na etacie generalnie tutaj, a pracowałem w butiku z ciuchami. Pracowałem jako public relation, czyli tak zwany PR do naganiania ludzi do restauracji. Pomocnik barmana, pomocnik kelnera, kelner, barman, zastępca menadżera, menadżer, dyrektor.
No to wygląda na to, że przeszedłeś dosyć długą drogę, jeśli chodzi o etat na Teneryfie. Od chłopca na ulicy, który naganiał do baru, żeby napili się szota, po dyrektora restauracji.
No tak, tylko że zaczynałem od butiku, bo przyjeżdżając tutaj z Irlandii, byłem po prostu zmęczony pracą w restauracji, bo całe 10 lat tak naprawdę, prawie 10 lat w Irlandii pracowałem w jakichś tam restauracjach. I w każdym razie byłem wypalony i postanowiliśmy, że jak przyjedziemy tutaj na Teneryfę, to nie będziemy szukać pracy w zawodach, w których się najlepiej odnajdujemy, ale spróbujemy czegoś nowego. No i tym nową pracą była właśnie praca w butiku z ciuchami.
No i powiedz, jaka A jakie są realia takiej pracy w takim butiku? Jak tam się pracuje, ile się zarabia, jak wygląda na co dzień taka praca?
Znaczy generalnie jeśli chodzi o mężczyzn, no to tutaj na Teneryfie jest ciężej w ogóle dostać taką pracę, żeby pracować w butiku, bo gdzie się nie pójdzie, to w takich butikach pracują dziewczyny, kobiety.
Mhm.
I to często blondynki. No ale dostałem taką pracę i zostało mi zaproponowane 900 euro miesięcznie. No to było takie zderzenie z rzeczywistością i to dość mocne, no bo przylecieliśmy tutaj z Irlandii, gdzie zarabialiśmy 350 euro tygodniowo. Plus tam wiadomo, w restauracji jeszcze napiwki do tego dochodziły, także tam zależy od czasu, tak, sezonu, kiedy było naprawdę busy, no to nawet i 500 euro zarabiało się tygodniowo, tak, a tutaj taki strzał na otrzeźwienie 900 euro na miesiąc. I tak
I ile godzin tygodniowo wtedy pracowałeś?
to była praca 6 dni w tygodniu, po 8 godzin dziennie, tak? Miałem obserwować, zapisywać i ewentualnie nanosić jakieś zmiany. I z takimi zmianami poszliśmy do właścicieli. Zmiany dotyczyły wprowadzenia innych języków też do pracy, oprócz hiszpańskiego i angielskiego, gdzie wpisaliśmy sobie przecież w zeszycie w 5 językach i jak rozmawiać z klientami. Plus jeszcze porozmawialiśmy o tym, że no lepiej by było chyba wszystkim pracować 5 dni w tygodniu, a nie 6. I właśnie to była taka chyba szpilka, można w cudzysłowie powiedzieć, w żebra właścicieli, bo im się to bardzo nie spodobało. Dość agresywnie na to zareagowali. No my się nie daliśmy się zastraszyć. I od słowa do słowa po prostu rozeszliśmy się, tak?
Mhm.
Poszliśmy, po prostu powiedzieliśmy właścicielom prosto w twarz, że nie chcemy już dla nich pracować, nie czujemy się już tak komfortowo, żeby dla nich pracować po tym, jak nas potraktowali, no i że się zwalniamy. Zostało nam zapłacone za te 2 tygodnie, tam nie było żadnych problemów z tym i nasze drogi się rozeszły.
Powiedz teraz odnośnie twojej pracy na etacie już w restauracji, tak? No bo jednak wróciłeś, że tak powiem, na stare śmieci, czyli do branży, którą dobrze znasz z Irlandii. I teraz opowiedz może, jakie są różnice pracy na etacie na Teneryfie, właśnie w takiej branży gastronomicznej? Jakie są właśnie realia pracy tutaj na Teneryfie, a jak to było w Irlandii? Czy odczułeś jakieś różnice?
Na pewno odczułem różnicę, jeśli chodzi o podejście do klienta. Tak, w Irlandii naprawdę trzeba było się starać, żeby klient był zadowolony, a tutaj to było takie, no nie oszukujmy się, olewcze podejście do klienta. Jakaś skarga, coś, co ja panu zrobię? Nic. Z rachunku nic nie zostało anulowane. Nigdy, nawet jeśli klient zwrócił całe danie, płacił w całości cały rachunek, jak przychodził, co było dla mnie nie do pomyślenia. Mówię, jak można traktować tak klienta? Przecież on już tu nigdy nie wróci.
On zapłacił teraz, tam jakieś, nie wiem, nawet niech to będzie rachunek opiewający na sumę 300 euro. No to dzisiaj zarobiliśmy 300 euro. No ale ten klient już nigdy do nas nie wróci. I on już nigdy więcej nie zostawi tutaj ani grosza. Ja byłem bardzo zdziwiony tym, jak menadżer w ogóle generalnie tej restauracji, w której pracowałem, miał takie podejście do tego, że dobra, jak nie on, to następny. Jak nie on, to następny. No i tutaj generalnie niestety, jeśli chodzi o Teneryfę i o restaurację na Teneryfie, zwłaszcza te nabrzeżne, takie skupiające się bardziej na turystach, no niestety takie podejście do klienta mają. Ale też dużą różnicą tutaj na przykład, bo tak wrócę właśnie w porównaniu do Irlandii. W Irlandii za każde właśnie takie spotkanie z personelu, tak, jakiś staff meeting tak zwany, czy jakieś szkolenia, które przechodziliśmy BHP lub szkolenie na testowanie wina w Irlandii, były płatne. My na przykład w swój dzień wolny szliśmy do pracy, bo akurat w ten dzień, nasz dzień wolny wypadał w dzień, w którym jest spotkanie lub szkolenie i my szliśmy do pracy na godzinkę lub dwie i to było płatne. Tutaj na Teneryfie ja chodziłem na jakieś takie spotkania, szkolenia BHP i to nawet nie było wspominane przez właścicieli czy przez kogokolwiek, że to będzie płatne. Po prostu marnowało się swój jedyny w tygodniu dzień wolny i szło się jeszcze dodatkowo na ekstra godzinkę albo dwie do pracy, gdyby się komuś niechcący tak przydarzyło, że zatęskni za pracą po 6 dniach pracy w tygodniu, po 12 godzinach dziennie, no to jeszcze ekstra siódmy dzień może sobie pójść do roboty, żyć nie umierać.
No właśnie, to są realia pracy na etacie na Kanarach. 6 dni w tygodniu, nie płacą ci ekstra za godziny, nie do końca doceniają to, że zostajesz po godzinach i też nie, znaczy nie do końca, w ogóle nie doceniają tego, że zostajesz po godzinach i też nie dostajesz za to zapłacone.
Tylko weźmy pod uwagę to, że to co tutaj mówimy, to jest z naszych własnych doświadczeń, tak? To jest z moich własnych doświadczeń.
No oczywiście.
Być może i na pewno tak jest, są osoby, które pracują tutaj normalnie 5 dni w tygodniu. W większości czasu będą to Kanaryjczycy, Hiszpanie, którzy mają pracę w markeciku, w dużym markecie, supermarkecie, na kasie, w ogóle generalnie w całym markecie, czy pracują jako sprzątacze ulic, tak, w ayuntamiento, czyli
Rządu.
dla rządu. To są prace kierowca autobusów.
Ale też ludzie, którzy, no i ludzie, którzy pracują w hotelach, też mają 5 dni w tygodniu.
Tak, hotele też, no ale to dlatego, że hotel to jest generalnie firma zewnętrzna, tak? Także oni trzymają się standardów europejskich i To by było nielegalne, żeby przyjmowali ludzi, którzy by pracowali po 6 dni w tygodniu. Owszem, ja myślę, że pewnie tak jest, że mogą przyjść sobie jakiś dzień ekstra, ale to jest wszystko płatne, tak? I na pewno wcześniej jest pytanie, bo w Irlandii też się zdarzało tak, że przychodziło się ekstra do pracy. Zdarzało się tak, że w święta było naprawdę tak busy w restauracjach w Irlandii, że pracowało się przez cały miesiąc bez dnia wolnego.
Ale za to dostałeś odpowiednio zapłacone, a tutaj nie.
Po miesiącu czasu wypłata była taka, że aż się chciało kolejny miesiąc pracować.
No dobra, wróćmy na Teneryfę. Powiedz, jeśli chodzi o godziny pracy, czy ty też pracowałeś w systemie takim siesty, gdzie przychodzisz z rana, później masz przerwę i wracasz na wieczór. Czy miałeś taki lifestyle tutaj?
No tak, i to tak naprawdę przez większość czasu od momentu, kiedy awansowałem na generalnego menadżera restauracji. Musiałem tam być tak naprawdę praktycznie cały czas. Miałem od godziny 11 rano do godziny 15. Potem wracałem do domu, tak zwana siesta, jakiś obiad, coś do zjedzenia, posiedzieć, odpocząć i na 19 wracałem z powrotem do pracy i zostawałem tam już no minimum do godziny 23:30. Najkrócej. To jak naprawdę nic się nie działo i przed 11 wszyscy klienci sobie wyszli. Ja po prostu pozamykałem wszystko, zrobiłem kasę. Powroty do domu zdarzały się nawet czasami i o 3 nad ranem. Pamiętam.
No właśnie, czyli twoje życie toczyło się tak naprawdę wokół pracy. 6 dni w tygodniu i właśnie z tym systemem przerwy w ciągu dnia tak naprawdę cały dzień byłeś w pracy, jeden dzień wolny. Takie są realia życia na Teneryfie w sensie pracy na etacie w restauracji, tak? Chcesz powiedzieć?
No tak, ja bym chciał jeszcze tylko też dodać, że generalnie nie polecam nikomu absolutnie przyjeżdżać tutaj na Teneryfę i pracować na etacie dla kogoś. Bo to jest
Samobójstwo. <laughs> Koniec życia.
może, znaczy koniec, no to jest koniec życia dla siebie, tak? No bo posłuchajcie, no nie macie czasu dla siebie w ogóle, absolutnie wtedy.
Nie ma czasu na korzystanie z życia na Teneryfie.
W ogóle, no macie dzień, nawet jeśli macie dzień wolny, po 6 dniach dni w pracy, macie dzień wolny, to co wy robicie w ten dzień wolny? Sprzątacie, prasujecie, gotujecie, jedziecie na zakupy i jeszcze zostanie wam tam troszeczkę chwili pójść na plażę. Poleżycie trochę plackiem na plaży godzinę i koniec. I na tym się wasz dzień wolny kończy. Ale mentalnie z tyłu głowy cały czas macie jutro idę do roboty, jutro idę do roboty, jutro idę do roboty. I tak naprawdę cały czas jesteście w pracy. Jedyny dzień wolny to jest ten, mentalnie mówię, to jest ten, w którym na następny dzień macie wolne. <laughs> Bo myślicie, fajnie, dzisiaj, jutro mam wolne, zajebiście. No ale to jest wszystko, to jest koniec, bo w dzień wolny wstajecie i od razu macie w głowie, jutro idę do roboty. I to jest zamknięte koło.
Myślę, że można by było się psychicznie wymęczyć, gdyby tutaj padał deszcz. Gdyby to była taka pogoda jak w Irlandii, plus te godziny pracy, no to totalna depresja. Koniec świata. Ale że jest słońce i każdego dnia się wstaje i to słoneczko naprawdę świeci, no to energia jest. Troszeczkę inna jest energia, są inne wibracje, lepiej się pracuje. Powiem szczerze, mimo tego, że jest gorąco, ja naprawdę fajnie było chodzić do tej roboty.
Jakie największe plusy widzisz tej pracy?
No myślę, że jeśli chodzi o pracę akurat w restauracji, gdzie poznaje się bardzo dużo ludzi, no to miałem okazję poznać naprawdę fajnych ludzi, z którymi do dzisiaj utrzymuję kontakt, mimo tego, że już tam nie pracuję. Pozdrawiam serdecznie. Ci, którzy wiedzą, to wiedzą.
Ale masz na myśli klientów czy ludzi z personelu, których poznałeś?
I tu, i tu, tak? Bo i ludzie z personelu są bardzo fajni, z którymi dalej utrzymuję kontakt, no ale w większości będą to raczej klienci. Tak? Z klientami zawsze jako generalny menadżer restauracji moim obowiązkiem wręcz jest rozmawiać z klientami, tak?
A powiedz może trochę o wymogach może dla osób, które by jednak chciały spróbować pracy na etacie w takiej restauracji. Czy są jakieś specjalne kryteria, które muszą takie osoby spełniać, żeby się zatrudnić w takiej restauracji, w jakiej ty pracowałeś?
Co bym powiedział, no to to, żeby mieć jakąś znajomość tego hiszpańskiego języka, chociaż podstawową.
Oprócz tego, że język jednak warto byłoby mieć podstawy tego hiszpańskiego, to jakie jeszcze są kryteria, żeby móc zatrudnić się w takiej pracy, w jakiej ty pracowałeś w tej restauracji?
No doświadczenie trzeba mieć, bo to można sobie pomyśleć, że kelner to każdy może być kelnerem. No i taka jest prawda. Każdy może być kelnerem, ale nie każdy to potrafi robić, jeśli mogę tak powiedzieć. Także na pewno doświadczenie. Na pewno w restauracji, w której pracowałem ja.
No dobra, a powiedz, no to jeżeli taki poziom to jest restauracji, gdzie trzeba mieć już dwa języki mniej więcej na podstawowym poziomie i mieć doświadczenie, no to jakich zarobków możemy się spodziewać? Bo myślę, że wiele osób może to interesować, że jeżeli jest to jakiś lepszy poziom, no to pewnie kasa też chyba lepsza, tak?
No na pewno. U nas w restauracji podstawowa stawka na początek to było 1200 euro miesięcznie.
Mhm.
1200 euro za pracę.
Plus napiwki.
Plus napiwki, tak. No to tych napiwków, napiwki były rozdzielone zawsze tygodniowo. Dodatkowo 200 euro sobie do tego można było doliczyć, czyli 1400 euro.
Mhm. No to jest całkiem dobra wypłata jak na kanaryjskie warunki, gdzie w butikach, przypominamy, zarabia się od 900 euro średnio.
Zarobków miesięcznych na początek. Ja tyle zaczynałem. Ja bym nawet polecił tutaj pracę w restauracji.
No.
Niż iść do jakiegoś butiku pracować, tak? No bo tak jak mówię, w restauracji nawet jeśli zarobicie 1000 euro, bo może się zdarzają takie restauracje, gdzie się zarabia 1000 euro, zaczyna się od tym stawka, od takiej sumy, ale są jeszcze napiwki, tak? Czyli tam można sobie doliczyć jeszcze, no też zależy oczywiście od restauracji, od tego, jaka klientela tam przychodzi, jakie napiwki są zostawiane. Bo pracowałem tutaj w kilku restauracjach i w tej, w której byłem menadżerem, na napiwki naprawdę nie mogliśmy narzekać.
Ja tylko dodam, że jeśli chodzi o butiki, no to też możemy liczyć na zarobek ekstra w postaci prowizji od sprzedaży. Na przykład w butiku, w którym ja pracowałam, miałam podstawę 1050 euro na miesiąc, 6 dni w tygodniu. Kiedy była osiągnięta sprzedaż na poziomie minimum 15 tysięcy euro, no to wtedy 1% od tego już dostawałyśmy prowizję od sprzedaży. Czyli załóżmy, jeżeli za 20 tysięcy euro sprzedałam na miesiąc, no to 200 euro miałam prowizję od sprzedaży, co no nie było najłatwiejszym zadaniem sprzedać za 20 tysięcy euro.
No to też zobacz jak dużo musiałaś sprzedaży zrobić, żeby dostać od tego 1%. I ja...
I zarobić być może wtedy 1250 euro, ale nie było to pewne, tak? Bo tutaj miałam 1050 podstawy.
No tak, no bo... No tak, ale jeszcze pamiętasz, co się stało z właścicielem tego butiku, który ci nie zapłacił za to, że zrobiłaś sprzedaży na ponad 20 tysięcy, wtedy pamiętam to było, a właściciel po prostu to olał i ci nie zapłacił tego.
No a tutaj ja bym jeszcze dodała, Kuba, bo jest tutaj taki trend, bym powiedziała, na Teneryfie, że osoby, które pracują na etacie, wypracowywują sobie jakiś okres czasu, żeby mieć jakby zaliczone ileś tam dni, żeby móc przejść później na takie coś jak paro. Tak? Co mógłbyś na ten temat powiedzieć?
Mhm.
O co w tym wszystkim chodzi? Co to jest te paro i jak można się na to załapać?
Paro to jest zasiłek, który jest przyznawany od rządu. Generalnie opiewa na sumę około 70-80% wypłaty, którą dostawaliśmy wcześniej. I ta wypłata...
Tego, co jest zapisane na kontrakcie, to musisz podkreślić, bo tutaj mamy różne.
Tak, tego oczywiście. Tego, co jest zapisane na kontrakcie. To, co jest zapisane legalnie na kontrakcie, to od tego jest podliczany później ten zasiłek, tak? I trzy ostatnie wypłaty z trzech ostatnich miesięcy, które się pracowały, są sumowane i na podstawie tych trzech ostatnich wypłat jest wypłacany zasiłek. Dlatego tutaj też sporo osób kombinuje tak, że przez ostatnie 3 miesiące pracują w jakichś pracach, gdzie zarabiają nawet i po 2000 euro, bo też tak jest. Na przykład do hotelu idą i specjalnie biorą nadgodziny i specjalnie pracują więcej, żeby dostawać jak największe wypłaty przez 3 miesiące, żeby później dostać jak największy zasiłek, tak? Odpisano od tego. To hotele specjalnie zwalniają swoich pracowników, bo jest sezon ogórkowy, tak? Czyli jest bardzo spokojnie na wyspie i hotelarzom nie opłaca się trzymać tych wszystkich pracowników i staff jest po prostu redukowany.
I w tym momencie, w którym są zwalniani, oni sobie mogą iść na te paro, czyli na ten zasiłek. I idą na ten zasiłek na jakieś 4 miesiące, 3 miesiące, zależy, i hotel znowu ich potem przyjmuje do pracy. No woli przyjąć kogoś, kto już dla nich pracował, niż szukać jakichś nowych pracowników, tak?
Ale to już jest, można powiedzieć, taką regułą, bo znaliśmy ludzi, którzy tak <laughs> pracują od iluś lat, że są regularnie zwalniani i przyjmowani.
Tak. Tak. Tak, to jest regułą. No w restauracjach to wygląda zupełnie inaczej, tak? Żeby zostać zwolnionym, no to też żeby pójść na paro, no to nie można się samemu zwolnić. No bo to by było bez sensu. Zwalniasz się z pracy i idziesz sobie na zasiłek, tak? Jesteś zwalniany przez pracodawcę. I w momencie, kiedy pracodawca cię zwolni, z tym dokumentem, który potwierdza to, że zostajesz zwolniony, ale nie dyscyplinarnie, tylko po prostu z takiego powodu, że nie ma wystarczającej ilości miejsc pracy, nie ma wystarczającej ilości klientów, tak, którzy przychodzą do restauracji i jest po prostu osoba zbędna do tego, żeby pracować. To są też niepotrzebne koszta dla właścicieli restauracji, tak, bo muszą płacić dodatkowe podatki, ubezpieczenia i tak dalej. Więc jeśli ta osoba jest w tym momencie zwolniona, z tym dokumentem idzie do urzędu odpowiedniego, przedstawia wszystko i wtedy na podstawie właśnie tych trzech ostatnich wypłat jest przyznawany zasiłek, który, uwaga, może być wypłacany nawet rok czasu. To jest fantastyczne tutaj, no bo nawet na rok można iść, tak, i odpocząć. A uwierzcie, że tutaj rok czasu to leci tak i nagle się okazuje, że trzeba do roboty wracać.
No ja bym tutaj jeszcze dodała do tego, jak zadałam Ci pytanie, co potrzebne jest, żeby iść do pracy na etacie, to oprócz tego, co Kuba powiedział, że język hiszpański i angielski na podstawowym przynajmniej poziomie i tam jakieś doświadczenie, to na pewno z tych takich formalnych spraw, no to potrzebny jest na pewno nasz numer NIE, tak? Numer identyfikacji podatkowej, który musimy sobie wyrobić wcześniej na policji. No i Seguridad.
Seguridad Social, tak?
Tak, czyli
Czyli takie ubezpieczenie, można powiedzieć. Bez tego, no socjalne, tak, tylko że bez tego nie zostaniecie w ogóle przyjęci.
numer socjalny taki, no.
I teraz tak, numer NIE, który macie, który tutaj możecie sobie wyrobić bez Seguridad Social. Musicie mieć numer NIE, żeby w ogóle jakąkolwiek pracę dostać. Bez numeru NIE nie zostaniecie przyjęci. Nie będzie sporządzony kontrakt, nie będą spisane dokumenty, nic. Nie ma szans. Musi być numer NIE. I teraz w momencie, kiedy macie numer NIE, a nie macie tego Seguridad Social, dostajecie właśnie ten taki wstępny kontrakt. I z tym wstępnym kontraktem idziecie dopiero do urzędu i składacie ten dokument na Seguridad Social. To jest kwestia dosłownie kilku minut załatwienia, przynajmniej w moim przypadku tak było. Może przez te 5 lat, jak jesteśmy tutaj na Teneryfie, coś się zmieniło, ale wtedy to była kwestia kilku minut. Więcej się czekało w kolejce niż załatwiało ten numer. Pan mi dał ten numer i ja z tym numerem wróciłem do zakładu pracy I jak już zaniosłem ten numer, to dopiero został sporządzony pełny kontrakt, tak, o pracę w tym momencie.
Dobra, a teraz przechodząc już do kolejnego, już ostatniego pytania, podsumowując, czy trudno jest w ogóle dostać pracę na etacie na Teneryfie?
No. Wiecie co, wiesz, jak się siedzi w domu i pije drinki cały czas i jeszcze pali do tego i ogląda Netflixa, to jest bardzo trudno. Ale jeśli przyjeżdża tutaj ktoś z myślą o tym, że chce pracować, to tą pracę znajdzie. My długo nie musieliśmy szukać pracy. My pracę naprawdę szybko znaleźliśmy, bo my chcieliśmy pracować, tak?
Dla chcącego nic trudnego.
Zgadza się.
A powiedz jeszcze, gdzie szukamy pracy na etat?
Gdziekolwiek jedziecie.
Jak szukamy pracy na etat na Teneryfie?
Są różne pola manewru, tak? Można wejść na Facebooka, zapisać się do grup generalnie tutaj na Facebooka, na Teneryfie i popytać tam.
Proponujemy grupy angielskie, Tenerife Jobs i tego typu rzeczy, czy też hiszpańskie.
Czy też hiszpańskie, tak.
No raczej w polskich tutaj ciężko będzie coś znaleźć.
W polskich może być ciężko coś znaleźć, tak, ale w angielskich tak, chyba że raczej, tak, chyba że ktoś poleci.
Chyba że ktoś poleci gdzieś, ale raczej się tam nie ogłaszają.
Jeśli chodzi o ogłoszenia, to ich nie ma, ale gdybyście zadali pytanie, to być może ktoś byłby w stanie wam podpowiedzieć, gdzie ktoś ewentualnie przyjmuje do pracy. Ale tak jak Klaudia wspomniała, Tenerife Jobs, angielskie grupy, no to to jest pierwsza opcja, gdzie możemy zacząć szukać pracy. Drugą opcją jest Milanuncios też, gdzie można by było jakieś tam powiedzmy ogłoszenie wystawić, że poszukujecie pracy, tak?
Lub szukać ogłoszeń, które są wystawione.
Lub szukać ogłoszeń, które są wystawione, zgadza się?
Milanuncios to tak jak, nie wiem, polski OLX.
I Done Deal w Irlandii.
No.
Też można tam wszystko kupić, można tam wszystko sprzedać, ale są też różne ogłoszenia, tak? Oprócz tego są jeszcze gazety tutaj drukowane za darmo, które można gdzieś ewentualnie w jakichś sklepach takich angielskich sobie wziąć i tam będą też mogą się znaleźć jakieś ogłoszenia w sprawie pracy. No i oczywiście jest jeszcze ostatnia opcja, drukowanie CV i chodzenie, tak? I szukanie.
I to jest chyba najlepsza opcja, bym powiedziała.
No i może być tak, że wiecie, jak wchodzicie z CV akurat do jakiegoś lokalu czy do jakiegoś baru i akurat ktoś w tym momencie się zwolnił, no to jest miejsce, tak? I możecie zostać przyjęci natychmiast. U mnie było chyba tak właśnie w przypadku tego PR-a, Public Relations.
No i ja na przykład tak dostałam właśnie pracę w butiku. Pojechałam na rowerze, zostawiłam CV i po prostu akurat okazało się, że tam potrzebują. Mimo wszystko my bardzo polecamy, żeby jednak coś sobie samemu wykombinować wcześniej, jakąś pracę przez internet najlepiej, albo swój jakiś biznes ogarnąć, czy generalnie jakieś takie coś swojego niezależnego.
prowadzić, dlatego że tutaj na etacie no nie jest łatwo, tak? Ciężko się w ogóle.
No to tak jak powiedziałaś, no na Teneryfę się nie przyjeżdża pracować, na Teneryfę się przyjeżdża żyć.
Dokładnie. I ja się tego trzymam. Ja na przykład pracowałam na Teneryfie na etacie przez 4 miesiące i to były moje jedyne 4 miesiące i reszta mojej pracy to była przez internet, dlatego zupełnie moje życie inaczej wyglądało niż Kuby. No odkąd Kuba razem ze mną z domu pracujemy i teraz <laughs> rozwijamy nasz kanał, to i naszą działalność, to po prostu jest zupełnie inne życie. No i tak na koniec byśmy chcieli Was poinformować, powiadomić i przypomnieć generalnie, że my jako Love Explore zajmujemy się teraz nieruchomościami, czyli jeżeli ktoś z Was poszukuje nieruchomości pod inwestycje na Teneryfę, czy chcielibyście tutaj zamieszkać, to my na naszej stronie mamy zakładkę z nieruchomościami, gdzie możecie po prostu pooglądać nieruchomości naszej oferty, z naszej oferty, ale też mamy taką usługę Property Tour, czyli jeżeli macie już na oku jakąś nieruchomość, którą chcecie kupić, a nie możecie przyjechać osobiście na Teneryfę, żeby to sprawdzić, to my jesteśmy na miejscu, pojedziemy i zrobimy rekonesans tego miejsca, zrobimy dla Was raport. Także zapraszamy Was na naszą stronę loveexplore.pl łamane przez nieruchomości lub przez Property Tour i tam będzie więcej informacji. A poza tym mamy jeszcze jedną usługę, jaką jest wynajem mieszkań na wakacje. Czyli jeżeli przyjeżdżacie tutaj tylko wypocząć na wakacje i chcielibyście wynająć sobie prywatny apartament, to również na naszej stronie pojawiła się nowa zakładka wynajem wakacyjny. Coś jeszcze, Kuba, chciałbyś dodać? Bo ja to tak w sumie na koniec chciałam zapromować te rzeczy, którymi się też teraz zajmujemy, żebyście byli świadomi, że też będziemy tego więcej promować u nas na kanale.
No już powiedziałaś wszystko. Ja chciałem wtrącić, ale już nie. Do następnego filmiku. Trzymajcie się ciepło. Pozdrawiamy Was z naszego salonu. Tarasu. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć. Pozdrawiamy Was bardzo serdecznie. Dajcie znać w komentarzach, czy w ogóle ten spontaniczny wywiad do czegoś Wam się przydał.
No i czy macie jakieś pytania, bo jeżeli macie jeszcze jakieś pytania odnośnie pracy na etacie, to też oczywiście komentujcie. No a jeśli macie jakieś doświadczenia z Teneryfy z pracy na etacie, to też podzielcie się w komentarzach. Jesteśmy ciekawi, jak to u Was było.
Pozdrawiamy. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, ci, którzy jeszcze tego nie zrobili. No i zmiażdżcie te kciuki.
I pamiętajcie o dzwoneczku.
Heja. No, naturalnie.